Niemalże co roku pod koniec sierpnia przypada święto dla wszystkich graczy. Czas, kiedy deweloperzy gier prezentują swoje projekty lub potwierdzają plotki, które wcześniej ujrzały światło dzienne. Mowa tutaj naturalnie o Gamescomie. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przypadło to na dni od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego sierpnia. Jednak można już było tak naprawdę dwudziestego czwartego sierpnia poczuć smak tego wydarzenia na prezentacjach związanych z Xboxem. Ze względu na ówczesną sytuację na świecie całe wydarzenie nie miało miejsca bezpośrednio w Niemczech, w Kolonii, tylko za pośrednictwem platform streamingowych, takich jak na przykład YouTube czy Twitch. Niniejszy materiał będzie się skupiał na zaprezentowaniu subiektywnie wybranych ciekawych tematów. Niektóre z opisywanych tytułów były już wspominane w przeszłości, jednak twórcy postanowili zdradzić nieco więcej szczegółów. Będą tutaj gry, które były prezentowane nie tylko na otwarciu wydarzenia, ale także właśnie na prezentacji Xboxa, gier niezależnych czy Future Games Show. Nie sposób tutaj przedstawić wszystkich tytułów, które zostały zaprezentowane, ponieważ było ich bardzo dużo i to w dodatku o niektórych twórcy nawet nie powiedzieli za dużo, tylko pokazali krótkie fragmenty bez żadnego komentarza. Warto jednak tutaj podkreślić na wstępie, że tytuły takie jak Dying Light dwa, Far Cry sześć czy Age of Empires cztery nie będą tutaj wspomniane, ponieważ przed Gamescomem wiadomo było o nich sporo, a ich premiery przypadają już niedługo. Pierwszym i zarazem najbardziej wyczekiwanym przeze mnie tytułem zapowiedzianym na Gamescomie był Saints Row. I co ciekawe, nie była to zapowiedź kolejnej części, tylko reboot całej serii. Na początku pokazano zwiastun pełen filmowej akcji z charakterystycznym dla tej serii nieco absurdalnym humorem. Będzie to całkowity początek, gdzie poznamy zupełnie nowych bohaterów, gangi oraz miasto. Jednak filozofia pozostanie taka sama. Kilku przyjaciół próbuje stworzyć kryminalne imperium, przejmując władzę w mieście i walcząc z pozostałymi trzema gangami. Każdy z gangów się różni. Marshals są międzynarodową korporacją posiadającą wysoko rozwiniętą technologię oraz bezkonkurencyjnie wyszkolonych zabójców. W odróżnieniu od nich członkowie Los Panteros cenią sobie bezpośrednią i fizyczną walkę, a w swoim arsenale mają przede wszystkim broń białą. Ostatnim gangiem jest gang Idols. W dużym stopniu oni różnią się od pozostałych gangów i traktują siebie jako ikony w tym nowym świecie, który chcą stworzyć. W skrócie są to anarchiści posiadający swój własny styl, nie polegają oni na konkretnej broni w walce, ale na liczebności. Miasto, w którym będzie się toczyć akcja, to Santo Ileso. Jest to fikcyjne miasto, jednak charakterystyczne dla zachodnio-południowej części Stanów Zjednoczonych. Twórcy podkreślili, że jest to największe miasto, jakie do tej pory wykreowali w całej serii. Ich celem jest stworzenie czegoś zupełnie nowego, bazując na tym, co dotychczas udało im się wykreować.
Głównymi bohaterami jest tutaj czwórka przyjaciół. Postać gracza, czyli szefa całego ganku, charyzmatycznego i bezczelnego, który wyeliminuje każdego na swojej drodze. Również będzie możliwość większego spersonalizowania swojej postaci. Drugą postacią jest Eli, który chce zbudować coś specjalnego, woli przemyślane, mniej bezpośrednie podejście niżeli otwarta walka. Trzecią postacią jest Ninach. Jest ona doskonałym kierowcą, ale także entuzjastką techniki, dla której bardzo ważna jest rodzina. I ostatnim bohaterem jest Kevin, który przybył do miasta, żeby znaleźć miejsce dla siebie, a jego marzeniem jest zostać kucharzem występującym w telewizji. Jak podkreślają twórcy, jest to początek całej serii, więc bardzo ważne są dla nich detale, które pozwolą na całkowitą imersję w stworzony świat. Premiera gry zaplanowana jest na dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jednak w momencie ogłoszenia tytułu jest już możliwość zamówienia go w przedsprzedaży. Kolejnym tytułem, a właściwie dodatkiem do gry podstawowej jest Wasteland trzy Cult of the Holy Detonation. Minął już niemal rok od premiery podstawowej wersji gry, jednak twórcy nie pozostali bierni w procesie rozwoju marki i zapowiedzieli wspomniane wcześniej drugie już rozszerzenie. Premiera ma mieć miejsce piątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tym razem strażnicy trafią do wnętrza góry, gdzie mieści się tajna placówka militarna. Bazę zamieszkują dwa wzajemnie zwalczające się ugrupowania mutantów, które darzą boską czcią tytułową świętą detonację. Będzie można się tam udać na poziomie szesnastym. Twórcy podkreślają, że jest to tradycyjny dodatek marki, ponieważ po raz kolejny będą wybory, które będą miały wpływ na przyszłe wydarzenie. Będzie można na przykład decydować, kto przeżyje, kto zginie, kto przejmie dowództwo i będzie można nawet wpłynąć na cały kult. Jednak oprócz tego, że będą znane wcześniej schematy, to twórcy chcą także dodać coś od siebie. Miejsce, które odwiedzą gracze, to będzie coś w stylu dungeon crawlera, który będzie wypełniony sekretami czekającymi na eksplorację. Nie będzie to łatwe miejsce, ponieważ pojawią się tutaj dużo trudniejsi przeciwnicy do pokonania i tylko przemyślana taktyka będzie tutaj brana pod uwagę. Oprócz przeciwników na drodze graczy staną także nowi towarzysze. Twórcy podkreślają, że próbują dodać także nieco humorystycznych elementów do gry. Jeśli coś wyda im się śmieszne, to przeważnie trafia to do gry. Przykładem tego są postacie kultystów, posiadające nieco absurdalny, groteskowy wygląd. Nie jest to dziwne, że przedstawiciele Marvela chcą dotrzeć do każdego odbiorcy poprzez różnego rodzaju media, zaczynając od komiksów, seriali, kreskówek, filmów kinowych, a kończąc na grach komputerowych. Nie tylko chcą oni pokazać swoich bohaterów od jak najlepszej strony, ale także poeksperymentować z formą. Wynikiem ich prac jest gra Marvel's Midnight Suns. Jest to taktyczne R P G koncentrujące się głównie na toczeniu turowych bitew. Dowodzimy w grze czteroosobową grupą postaci. Jedną z nich jest zawsze Hunter, który jest protagonistą odzwierciedlającym gracza, w pełni, jak obiecują twórcy, podatnym na kustomizację. A pozostałe trzy postacie wybieramy spośród zwerbowanych bohaterów i antybohaterów. Wśród nich znalazły się takie sławy jak Iron Man, Kapitan Ameryka, Kapitan Marvel, Doctor Strange, Blade, Ghost Runner czy Wolverine. W sumie można wybierać spośród czterdziestu trzech postaci znanych fanom komiksów. Dla osób obeznanych w tego typu grach na pierwszy plan może to przywodzić serię X COM. Starcia toczymy na określonych planszach, gdzie także należy brać pod uwagę otoczenie, mające wpływ na wynik bitwy.
Korzystamy z charakterystycznych dla danych postaci umiejętności, zatem fani Marvela będą mogli zobaczyć swoich ulubionych superbohaterów w akcji. Głównym przeciwnikiem będzie Lilith, matka demonów wraz ze swoimi podopiecznymi. Przez to przyjdzie graczom zagłębić się w najmroczniejsze odmęty świata Marvela. Premiera przewidziana jest na marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Z każdym rokiem coraz więcej nowych gier ekonomicznych pojawia się na rynku, jednak najbardziej znanym przykładem tego gatunku jest gra o budowie parku rozrywki. I taką grą będzie stworzona przez niemieckie studio Limbic Entertainment gra Park Beyond. W grze tej gracz wciela się w architekta, którego zadaniem jest stworzenie najbardziej niezwykłego parku rozrywki. Tytuł ten został wzbogacony w zaawansowany system budowania tras kolejek górskich. Dzięki niemu gracz ma dostęp do dziesiątek innowacyjnych modułów ułatwiających produkcję unikalnych rollercoasterów o tysiącach różnych kombinacji. Można także przetestować stworzone atrakcje z perspektywy klienta. Oprócz różnego rodzaju atrakcji będzie można zadbać o samopoczucie odwiedzających, budując różnego rodzaju sklepy czy restauracje. Warto podkreślić, że gra odbiega od typowego parku rozrywki i jest wypełniona różnego rodzaju absurdalnym humorem. Przykładem tego może być nienaturalnych rozmiarów diabelski młyn, który wraz z rozwojem przybiera to inny wygląd. Na samym budowaniu się jednak gra nie kończy, ponieważ w ramach gry będzie dostępna kampania fabularna, w której gracz poznaje wiele interesujących postaci oraz dowiaduje się więcej o mechanice zarządzania parkiem. Głównym celem tego trybu jest sprostanie oczekiwaniom biznesowym oraz stworzenie na tyle widowiskowych atrakcji, by zapewniły grającemu sukces w branży. Premiera planowana jest na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Kolejnym tytułem, o którym słyszymy od jakiegoś czasu, ale do tej pory otrzymywaliśmy szczątkowe informacje, jest horror The Outlast Trials. Jest to trzecia, patrząc chronologicznie, część serii stworzonej przez Red Barrels. Ogólne założenia marki nie zostały zmienione. Nadal mamy do czynienia z korporacją Murkoff, w której jesteśmy królikiem doświadczalnym, nad którym okrutni, nie do końca poczytalni naukowcy prowadzą badania. Jedyna duża zmiana w grze jest taka, że zostanie wprowadzony tryb kooperacji, gdzie wraz z trzema innymi graczami będzie można przemierzać ciemne oraz mroczne korytarze, placówki i wspierać się nawzajem. Podczas Gamescomu twórcy zaprezentowali nowy zwiastun prosto z gry pokazujący otoczenie, z jakim graczom przyjdzie się zmierzyć. Estetyka oraz klimat nie różni się niczym od poprzednich części, cały czas mamy do czynienia z ciasnymi, psychodelicznymi pomieszczeniami. Premiera ma mieć miejsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Kolejnym tytułem, o którym warto wspomnieć, jest Midnight Fight Express. Warto na nią zwrócić uwagę z dwóch powodów. Gra jest zrobiona przez jedną osobę, a po drugie twórca jest Polakiem. Został zaprezentowany zwiastun pokazujący rozgrywkę. Jest ona dynamiczna oraz pełna akcji. Może sprawiać wrażenie, że jest zrobiona przez większe studio. Podczas gry wcielamy się w bohatera, który przemierza miasto, walcząc z zastępami atakujących go przeciwników. Wrogów eliminujemy walcząc wręcz, ale korzystając z broni białej i różnych gadżetów. Podczas pojedynków możemy zrobić użytek na przykład z elementów otoczenia oraz wykonywać brutalne wykończenia. Od czasu do czasu uliczne porachunki są zastępowane przez widowiskowe strzelaniny i pościgi, podczas których korzystamy z broni palnej. Premiera póki co przewidziana jest na lato dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Przechodząc do typowych gier niezależnych, myślę, że warto tutaj zwrócić uwagę na grę Serial Cleaners, stworzoną także przez polskie studio Draw Distance. Jest to kontynuacja wydanej kilka lat wcześniej gry o tak zwanych sprzątaczach zbrodni. W grze trafiamy do Nowego Jorku z lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. W mieście dochodzi do spotkania czterech profesjonalnych czyścicieli miejsc zbrodni. Celem gry jest sprzątanie krwawych miejsc, w których doszło do zabójstw, unikając policji. Gra jest pokazywana z widoku izometrycznego i jest jednocześnie skradanką. Nowością w odróżnieniu od poprzedniej wersji jest obecność właśnie wspomnianych wcześniej czterech zróżnicowanych postaci, z których każda ma inne podejście do czekających ich zadań, jednak drugą nowością jest rezygnacja z dwuwymiarowej grafiki, a przejście w całkowity trójwymiar. Premiera przewidziana jest na początek dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Kolejną grą niezależną stworzoną przez studio Zelart jest There is no Light, gra akcji, w której trafiamy do podziemnego świata rządzonego przez tajemniczy Kościół Wielkiej Ręki, powstałego na skutek globalnej katastrofy. Podczas przygód natrafiamy na hordy demonicznych wrogów oraz eksplorujemy tajemniczy, okrutny świat. Gra jest bardzo dynamiczna, a w trakcie podróży robimy użytek głównie z broni białej, walcząc nie tylko ze zwykłymi przeciwnikami, ale także ogromnymi monstrami. Każdy element arsenału, który dzierżymy, posiada specjalną moc. Możemy z niej skorzystać po naładowaniu paska gniewu, który zapełniamy, atakując oponentów bądź niszcząc elementy otoczenia. Mimo pikselowej grafiki oraz mniejszej ilości detali, gra prezentuje ponury oraz ciężki klimat, przywodzący na myśl niejeden horror. Premiera przewidziana jest na listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale dostępne jest demo, które można wypróbować przed premierą. Nieco podobnym tytułem do There is no Light jest gra stworzona przez Catchweight Studio, survivalowa gra z elementami horroru zatytułowana Conscript. W grze wcielamy się w francuskiego żołnierza, który szuka swoich zaginionych kompanów. Jest to klasyczny horror, dla którego inspiracją były wcześniejsze gry z tego gatunku, takie jak Silent Hill czy Resident Evil. Cechować się będzie zróżnicowanym poziomem trudności, alternatywnymi scenariuszami, możliwością odblokowania dodatkowych ubrań albo broni. Trzeba będzie także przetrwać w gęstej atmosferze, podkręcanej nie tylko ponurym klimatem, ale także muzyką. Premiera ma mieć miejsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, jednak już jest dostępne demo. Nie mogło się naturalnie obyć bez ogłoszenia kolejnej gry w świecie Warhammera i tym razem przyjdzie nam się zagłębić w grę studia Complex Games, która nazywa się Warhammer czterdzieści tysięcy Chaos Gate Demon Hunter. Będzie to taktyczna gra R P G, w której będziemy prowadzić do boju szarych rycerzy, biorąc udział w kampanii przeciwko pladze atakującej całą galaktykę. Niestety oprócz samych obietnic, zwiastuna w C G I oraz zdjęć nie zaprezentowano nam fragmentu rozgrywki. Będziemy mogli wybrać jedną z potężnych klas postaci, będziemy mogli dzierżyć niszczycielską broń, używać otoczenia na własną korzyść i zwalczać stale zmieniające się i mutujące zagrożenie ze strony popleczników chaosu. Oprócz tego będzie można spotkać znane twarze, ponieważ fabuła będzie nadal autorstwa Aarona Dembskiego Bowdena.
Są to wszystkie tytuły, o których chciałem wspomnieć w tym materiale. Naturalnie jest tego, tak jak już wspominałem, bardzo dużo, jednak nie sposób wymienić wszystkiego. Dodatkowo niektórzy twórcy powiedzieli, że z czasem zaczną pojawiać się kolejne materiały związane ze wspomnianymi premierami, zatem warto śledzić tytuły, które zwróciły czyjąś uwagę, żeby nie przegapić kolejnych informacji. Jednak podsumowując, muszę przyznać, że żaden z prezentowanych tytułów nie zrobił na mnie ogromnego wrażenia, powodującego, że już nie mogę się doczekać premiery. Jednak na samym początku także prowadzący powiedział, że to wydarzenie ma posłużyć jako potwierdzenie niektórych tytułów, na temat których krążyły plotki już wcześniej, albo mają pojawić się dodatkowe informacje już zapowiedzianych tytułów. Poza tym na Gamescomie pojawiły się także inne atrakcje, takie jak na przykład występ Lindsey Stirling, która wykonała utwór wpasowujący się w grę Tales of Arise, która także już była wcześniej zapowiedziana, czy zapowiedź orkiestry wykonującej utwory z gry Genshin Impact, której koncert ma się odbyć trzeciego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I naturalnie nie mogło się także obyć bez prezentacji cosplayów, które można obejrzeć w sieci. Ja w tym momencie dziękuję za uwagę i zapraszam osoby, które oglądały Gamescom, do podzielenia się swoimi wrażeniami oraz opiniami. A jeżeli kogoś interesują kolejne materiały związane z podobnymi wydarzeniami, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco. Tymczasem trzymajcie się.